Eduelo to taka platforma edukacyjna, w której można uczyć się i robić takie fajne zabawy.
Eduelo to jest taka platforma, która służy do grania i nauczania się różnych zadań. Na przykład matematyka, język polski, angielski, przyroda.
Ja bardzo lubię Eduelo, bo właśnie Eduelo jest stworzone do nauki i można robić, co się chce i się uczyć, jak się chce.
Eduelo to jest takie coś, na czym można się uczyć. Można się uczyć, gdzie mieszkają zwierzęta i czym się żywią.
Eduelo to jest taka gra, co się możemy wszystkiego nauczyć.
Eduelo to jest takie coś, że gdzie się uczą dzieci, na przykład matematyki albo polskiego.
To taka gra, która uczy umiejętności lub różnych rzeczy lub przyrody.
Eduelo to jest platforma do nauki i do sprawdzania siebie, a czasem też można wyzywać koleżanki na pojedynki.
Odpowiadajcie mi, okej?
Najczęściej uczę się z historii i z przyrody.
Najbardziej w Eduelo podoba mi się przyroda.
Eduelo najbardziej pomaga w nauce. Są różne tam rzeczy, na przykład z matematyki, z polskiego, z angielskiego, z przyrody i można się więcej nauczyć i będzie lepiej sprawdziane iść komuś.
Z angielskiego, z matematyki, z przyrody, z polskiego, z mnożenia i dzielenia.
Z matematyki, z polskiego, z przyrody i tam z jakichś innych.
Z matematyki, liczenia pieniędzy.
Na przykład na angielskim co się uczę, to sobie powtarzam na Eduelo.
Matematyka jest tam, potem polski, potem przyroda, angielski, jeszcze testy można od nauczyciela włączyć. Najbardziej lubię też edukację społeczną. Najwięcej to mam rozwiązane z edukacji społecznej, 72%.
Ćwiczę tam zadania z takich przedmiotów jak matematyka, angielski, polski, przyroda.
Częściej korzystam w domu, bo wtedy mam więcej czasu i uczę się na przykład na różne sprawdziany.
W domu najczęściej korzystam.
W weekendy jak mam czas, bo tak to ogólnie nie mam czasu, ale lubię robić na Eduelo.
No w soboty wieczorem.
Ja korzystam z Eduelo wieczorami i najwięcej w soboty. Przykład w matematyce teraz mamy mnożenie, to sobie przypominam ciągle.
Już z dzieleniem nawet zaczęłam wszystko robić.
Są testy od nauczyciela, testy od rodzica. Jest też premium, ale nie mam go.
Na Eduelo mi się najbardziej podoba matematyka i przyroda, bo w matematyce dużo mogę się nauczyć, na przykład mnożenie i dzielenie, a w przyrodzie mogę się dużo dowiedzieć o zwierzętach i roślinach.
Możecie nawet kupić postacie. Ekstra, ekstra, mega, mega postacie. Są też tam dla dziewczyn takie dziewczęce, no.
Najbardziej lubię przyrodę. Są tam ciekawe zadania o zwierzętach i bardzo dużo się uczę.
Jak coś skusisz, to na przykład później będzie to samo i poprawisz.
Najbardziej podoba mi się to, że zdobywam jakieś monety i kupuję sobie za to postacie.
Eduelo może służyć również do powtarzania wiedzy, na przykład z wcześniejszej klasy.
Eduelo jest fajne, żeby sobie coś utrwalić, na przykład z polskiego czy coś takiego, albo na przykład z matematyki.
Bardzo lubię Eduelo, no bo można się wszystkiego nauczyć.
Jakbyś miała małe dzieci zachęcić do Eduelo, to co byś im powiedziała?
Że Eduelo to jest gra do zabawy.
Bym im powiedziała, że to jest fajna gra i uczy umiejętności.
Żeby weszły w te Eduelo, żeby więcej sobie żeby więcej w mózgu miały, żeby już mnożenia się troszkę uczyły i dodawania i odejmowania.
No i gdybym tak wolał zachęcić kogoś, to bym powiedział, że Eduelo jest takie superowe, że nie da się ukryć, jakie ono jest super.
Warto korzystać z Eduelo, dlatego że można się uczyć i bardzo lubię Eduelo.
Ale pamiętajcie, grajcie w Eduelo!
Dzieci, warto korzystać z Eduelo, bo można się tam dużo nauczyć, a to przez jakby grę.
Eduelo jest super.
Dzieci, zalogujcie się na Eduelo i korzystajcie z niego. Eduelo jest super!